Cześć, nazywam się Natalia Tatarczuk i jestem z kadry szkoleniowej Kar-Group. Logistyka. Logistyka kojarzy się nam najczęściej z transportem różnych towarów, materiałów, dostawami do sklepów. Ale jest jeszcze inny rodzaj logistyki. Taki, który nie liczy samych zysków, tylko życie. I to jest właśnie logistyka humanitarna. Jest to proces planowania, organizowania, dostarczania pomocy ludziom w sytuacjach kryzysowych, którzy przeszli przez różne klęski żywiołowe, powodzie, pożary, czy też różne nagłe zdarzenia, które pozbawiły ich podstawowych środków do życia. I obejmuje tak naprawdę wszystko, od samego pożywienia, po napoje, lekarstwa, czy też po prostu dach nad głową. Ważna w tym wypadku jest też współpraca z różnymi organizacjami, fundacjami, wolontariuszami, którzy oczywiście wyciągają rękę, którzy pomagają takim osobom. I celem tutaj nie jest jakaś efektywność biznesowa. Nie. Tutaj chodzi o coś więcej. O ratowanie ludzkiego życia, które jest najwyższą wartością. I właśnie tutaj pojawia się ogromne wyzwanie, bo kiedy doświadczamy różnych kryzysów, klęsk żywiołowych, to tak naprawdę nic nie jest przewidywalne. Odcięte drogi, zniszczone miasta, zerwana komunikacja, a lista ludzi, którym trzeba pomóc, zwiększa się z dnia na dzień. Dlatego skuteczna logistyka humanitarna musi opierać się na kilku podstawowych zasadach. Pierwsze i najważniejsze jest to priorytetyzacja potrzeb, dlatego że nie da się zadbać o wszystko jednocześnie. Trzeba ustalić sobie, od czego zaczynamy i w tym wypadku będzie to zapewnienie właśnie żywności, dachu nad głową. To są podstawy ratujące życie i które tworzą taką podwalinę do tego, żeby móc dalej pomagać, kiedy oczywiście zaspokoi się to, co jest takim numerem jeden. Po drugie, koordynacja działań, bo w takich kryzysach pojawia się współpraca z wieloma podmiotami, czy to organizacje pozarządowe, policja, wojsko, lokalne wspólnoty. Każdy chce działać, każdy chce pomóc, ale jeżeli nie ma jasnego podziału ról, pojawi się chaos, dublowanie takich ról, złe wykorzystywanie zasobów, problemy w komunikacji między sobą. A jeżeli koordynacja jest sprawna, jeżeli potrafimy właściwie tym zarządzać, to każda para rąk, każdy transport pojawi się tam, gdzie jest najbardziej potrzebny. Po trzecie, elastyczność, dlatego że żaden plan nie przetrwa w całości kontaktu z rzeczywistością. Sytuacja może zmieniać się z minuty na minutę, z godziny na godzinę. Tutaj nie ma jasnego harmonogramu, nawet jeżeli byśmy próbowali. To nie jest od nas zależne. I my musimy mieć w sobie taką umiejętność dopasowania się do pewnych zmian. Może pojawić się nowe ognisko kryzysu, zmiana pogody, nowa liczba poszkodowanych osób. I co wtedy? Czy będziemy umieli właściwie zareagować? Dlatego trzeba mieć gotowość do tego, aby modyfikować pewne działania i żeby wszystko to pomimo tych zmian było ze sobą spójne. Po czwarte, lokalne wsparcie, dlatego że to mieszkańcy wiedzą tak naprawdę najlepiej, gdzie pomoc jest najbardziej potrzebna. Współpraca z lokalnymi liderami, wolontariuszami czy różnymi społecznościami sprawią, że współpraca będzie bardziej harmonijna, bardziej precyzyjna, no i przede wszystkim skuteczna. Bo bez takiej lokalnej wiedzy nawet najlepszy konwój może nie poradzić sobie, nie wiedzieć, jak właściwie i komu najlepiej priorytetowo udzielić danej pomocy. To wszystko musi działać jak jeden zespół. Musimy iść ramię w ramię w sytuacjach kryzysowych, a my, Polacy, <laughs> jak też wiemy, potrafimy naprawdę się jednoczyć, naprawdę łączyć, kiedy jest ciężko. Wszyscy wtedy stajemy się braćmi i właściwie to jest piękne i takie naturalne w nas. A to warto pielęgnować. I te właśnie cztery zasady, które wymieniłam, są fundamentem logistyki humanitarnej, bo tutaj nie chodzi o jakieś liczby w Excelu. Nie, tu chodzi o ludzkie życie, najważniejszą wartość. Jeżeli mamy dobrze zorganizowaną pomoc, to jesteśmy w stanie uratować wiele ludzi, udzielić tej pomocy, której inni potrzebują i którzy są zdani wyłącznie na nas. Czasami to od nas będzie zależało, jak potoczy się ich przyszłe życie i czy w ogóle takowe będzie. Logistyka humanitarna to dowód, że organizacja, współpraca czy empatia mogą realnie zmienić świat. To też przypomnienie, że w obliczu kryzysu nie pojedynczy gest, ale działanie systemowe może nieść nadzieję tam, gdzie wydawałoby się, że już jej nie ma.